Coraz częściej spoglądam na pogodne, błękitne niebo i zastanawiam się, co to jest. Niby wiem, że to ślady kondensacyjne po przelocie samolotu. Wiem mniej więcej, jak powstają. Wiem, że to nic innego jak kryształki lodu, a jednak coraz częściej mam wątpliwości. Do niedawna ślady pozostawione po przelocie samolotów nie powodowały mojego większego zastanowienia. Leciał samolot, zostawiał biały ślad i tyle. Teraz zauważam, że jest ich coraz więcej. Czy to z powodu zwiększonego ruchu lotniczego? Może jednak mają rację ci, którzy twierdzą, że samoloty rozpylają coś w powietrzu? Nabrałem pewnych wątpliwości, gdy dowiedziałem się, że śladami chemicznymi interesował się minister Szyszko. Jednak po tym, jak został zdyskredytowany, doszedłem do wniosku, że to z jego strony populizm, a całą historię uznałem za wyssaną z palca. Aż pewnego dnia dowiaduję się, że posłanka Kukiz piętnaście, Barbara Chrobak, złożyła w tej sprawie interpelację poselską do ministra zdrowia. Najdziwniejsze było to, że ministerstwo zwlekało z odpowiedzią. Niby wszystko jasne. Wszyscy wiedzą, dlaczego za samolotem powstają białe obłoki, a minister nie spieszy się z odpowiedzią. Interpelacja miała tytuł W sprawie rozpylania w atmosferze szkodliwych substancji. Minister zdrowia odpowiedział: Resort zdrowia nie dostrzega podstaw do uznania informacji zamieszczonych w sieci internetowej na temat zagrożeń w związku ze śladami chemicznymi za wiarygodne i prawdopodobne. Pan minister nie zaprzecza, że ślady chemiczne to prawda. Jedynie nie znalazł podstaw, żeby uznać je za szkodliwe. Nie podał nawet, na czym się opierał, wyciągając taki wniosek. Czy to były prace naukowe, czy może lektury wpisów na internetowych forach. Wracam więc do punktu wyjścia. Dalej spoglądam w niebo i zastanawiam się, czy ten samolot przypadkiem czegoś nie rozpyla. Może walczy z globalnym ociepleniem, albo realizuje tajny wojskowy program. Czy w wyniku tych zabiegów rośnie liczba zachorowań na raka i zwiększa się występowanie autyzmu? A może to jest przyczyna tajemniczej choroby Morgellonów? Kto nam to robi? Czy to prawda, że nasze niebo zostało oddane do dyspozycji NATO?
Skąd się biorą nad naszymi głowami samoloty, których tras przelotu nie można śledzić na internetowych radarach? Czy to prawda, że piloci sypią na nas trucizny? Może jednak lepiej trzymać się oficjalnej wersji, że to smugi kondensacyjne? Co to jest właściwie smuga kondensacyjna? W przeciwieństwie do śladów chemicznych można to dokładnie określić. Smugi powstają na skutek kondensacji pary wodnej zawartej w spalinach i atmosferze. Ciepłe spaliny mieszają się z chłodnym powietrzem i powstają kropelki wody, które następnie zamarzają. Podobne zjawisko zachodzi, kiedy dmuchamy w chłodny dzień i z ust wydobywa się para. Wielkość smugi zależy od pułapu, na jakim leci samolot, i od temperatury. Im wyżej, tym chłodniej i smuga jest większa. Jeżeli smugi na niebie nie są ubocznym zjawiskiem spalania paliwa, jeżeli powstają w wyniku celowego działania, to czy mamy szansę się o tym dowiedzieć? Jeżeli prawdą jest, że za tymi działaniami stoi NATO, C I A, W H O, ktoś się odważy ich zdemaskować? Jeżeli chcą w ten sposób kontrolować nasze umysły, to jak mamy się bronić? Stoimy na przegranej pozycji. A może to wszystko fikcja? Może teoria o wielkim ponadnarodowym spisku, którego celem jest przejęcie kontroli nad ludzkością, to opowieści wyssane z palca. Ja obstawiam, że za propagowaniem tych wartości stoją sprzedawcy urządzeń chroniących nas przed chemtrails. Żeby sprzedać takie urządzenie, trzeba uzasadnić potrzebę jego posiadania. Tak, tak, jeżeli jeszcze o tym nie słyszałeś, to jest taki sprzęt. Nazywa się Chembuster. Nie wiem, jak działa, ale za parę tysięcy możesz to sobie zamontować w ogrodzie i spać spokojnie. Jak nie masz ogrodu, to za tysiaka dostaniesz wersję pokojową, która też zabezpieczy twoje mieszkanie przed złymi mocami. Czy to działa? Wątpię, ale jak ktoś się boi, to kupi. Pewnie do dzisiaj miałbym wątpliwości, w co dać wiarę. Ale na szczęście znalazłem zdjęcie eskadry alianckich bombowców lecących na pełnej mocy silników w kierunku Niemiec. Zwykłe śmigła utworzyły taką smugę, że dzisiaj pewnie spanikowani ludzie wydzwanialiby do wszystkich służb, prosząc o ratunek. Chemtrails to teoria spiskowa powstała dopiero w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, czyli wraz z rozwojem internetu.
Co zatem rozpylały bombowce ze zdjęcia? Tak jak wszystkie samoloty, kryształki lodu. Dlaczego tak uważam? Przychylam się do tych publikacji, w których mowa, że to nie ma sensu. Opryski skierowane przeciwko ludziom robione na tak dużych wysokościach są zupełnie nieprzewidywalne co do obszaru i stężenia, w jakim spadną na ziemię. To, że smug kondensacyjnych jest więcej, wynika tylko z nasilenia ruchu lotniczego. W przeciągu ostatnich dwudziestu lat liczba samolotów przebywających w powietrzu potroiła się. Korzystajcie zatem z ładnej pogody, przebywajcie jak najwięcej na świeżym powietrzu, a samoloty niech sobie latają gdzieś tam wysoko na niebie. I to by było tyle. Bardzo Ci dziękuję, jeżeli kliknąłeś łapkę i włączyłeś subskrypcję. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!